Jak napisać zażalenie, odwołanie na postanowienie sądu rejonowego, okręgowego bądź apelacyjnego w sprawie cywilnej? Szanowni Państwo, zażalenie jest drugim oprócz apelacji zwykłym środkiem odwoławczym, gdyż przysługuje od orzeczeń jeszcze nieprawomocnych. Jest środkiem w toku instancji ostatecznym, albowiem od orzeczenia sądu drugiej instancji, wydanego w następstwie wniesienia zażalenia, w zasadzie nie przysługuje już dalsze odwołanie. Podkreślam, w zasadzie. Zażalenie w przeciwieństwie do apelacji nie jest środkiem w pełni dewolutywnym. Następstwem bowiem jego wniesienia nie zawsze jest przeniesienie postępowania do sądu wyższej instancji. W sytuacjach przewidzianych w przepisach zażalenie rozpoznaje sąd pierwszej instancji. Jest to uzasadnione charakterem orzeczeń podlegających orzeczeń, zaskarżeniu zażaleniem, które nie dotyczą istoty sprawy albo zagadnień wypadkowych lub odnoszących się do samego postępowania. Bardzo istotne jest też zdanie sobie sprawy, jaki jest cel takiego zażalenia. Zażalenie bowiem ma na celu ostateczne rozstrzygnięcie tych kwestii wynikłych w toku postępowania, lecz, od, lecz mających zastosowanie co do istoty sprawy. Celem postępowania wywołanego wniesieniem zażalenia jest wyłącznie kontrola orzeczeń sądu pierwszej instancji wydanych w toku postępowania lub formalnie kończących to postępowanie, a nie kontynuacja rozpoznania sprawy co do istoty. I to jest, drodzy Państwo, niezwykle istotne, żebyśmy rozumieli, jaki jest właśnie cel wniesienia tego zażalenia. Ponieważ zażalenie przysługuje na postanowienia i zarządzenia przewodniczącego, a rozstrzygnięcia te stają się skuteczne z chwilą już ogłoszenia lub jeżeli ogłoszenia na przykład nie było, to z chwilą podpisania sentencji. To wniesienie zażalenia nie wstrzymuje wykonania zaskarżonego postanowienia. Dlatego niejednokrotnie też tkwimy w błędnym przeświadczeniu, że po wniesieniu zażalenia automatycznie to postanowienie, wstrzy-, to wniesienie samego środka zaskarżenia wstrzymuje wykonanie pewnych działań, wykonanie postanowienia. Ale tutaj, drodzy Państwo, miejmy świadomość, że tak to niestety nie działa. Wnoszący zażalenie może mieć interes w zaskarżeniu orzeczenia, gdy nie uwzględnia ono jego żądania, na przykład w całości, lub gdy na przykład orzeczenie nie zapewnia mu wszystkich tych korzyści, jakich można było spodziewać się w danej sytuacji. W sprawach o roszczenie majątkowe należy wskazać wartość przedmiotu zaskarżenia, gdyż jest to niezbędne do ustalenia opłat sądowych.
W zażaleniu można zgłosić również dalsze wnioski, jak na przykład o przyznanie kosztów, wstrzymanie wykonania zaskarżonego postanowienia, o przeprowadzenie dowodów. Zażalenie do sądu drugiej instancji przysługuje na postanowienia sądu pierwszej instancji kończące postępowanie w sprawie, a ponadto na postanowienia sądu pierwszej instancji i zarządzenia przewodniczącego, których przedmiotem jest zwrot pozwu, odmowa odrzucenia pozwu, przekazanie sprawy sądowi równorzędnemu lub niższemu albo podjęcie postępowania w innym trybie, odmowa zwolnienia od kosztów sądowych lub cofnięcie takiego zwolnienia oraz odmowa ustanowienia adwokata lub radcy prawnego lub ich odwołanie, oddalenie opozycji przeciwko wstąpieniu interwenienta ubocznego oraz niedopuszczenie interwenienta do udziału w sprawie wskutek uwzględnienia opozycji, rygor natychmiastowej wykonalności, wstrzymanie wykonania prawomocnego orzeczenia do czasu rozstrzygnięcia skargi o wznowienie postępowania, stwierdzenie prawomocności orzeczenia, skazanie świadka biegłego, strony, pełnomocnika oraz osoby trzeciej na grzywnę, zarządzenie przymusowego sprowadzenia i aresztowania świadka oraz odmowa zwolnienia świadka i biegłego od grzywny i świadka od przymusowego sprowadzenia. Zawieszenie postępowania i odmowa podjęcia zawieszonego postępowania. Odmowa uzasadnienia orzeczenia oraz jego doręczenia. Sprostowanie lub wykładnia orzeczenia oraz ich odmowa. Zwrot kosztów. Określenie zasad ponoszenia przez strony kosztów procesu, wymiar opłaty, zwrot opłaty lub zaliczki, obciążenie kosztami sądowymi, jeżeli strona nie składa środka zaskarżenia co do istoty sprawy, koszty przyznane w nakazie zapłaty, zwrot kosztów nieopłaconej pomocy prawnej udzielonej z urzędu oraz wynagrodzenie biegłego i należności świadka, oddalenie wniosku o wyłączenie sędziego, zatwierdzenie ugody zawartej przed mediatorem, odrzucenie zażalenia, odrzucenie skargi na orzeczenie referendarza sądowego. Termin do wniesienia zażalenia jest tygodniowy i liczy się od doręczenia postanowienia. A gdy strona nie zażądała w terminie przypisanym doręczenia postanowienia zapadłego na rozprawie, to ten termin należy liczyć od ogłoszenia postanowienia. Wymagania.
Zażalenie powinno czynić zadość wymaganiom przepisanym dla pisma procesowego oraz zawierać wskazanie zaskarżonego postanowienia i wniosek o jego zmianę lub uchylenie, jak również zwięzłe uzasadnienie zażalenia ze wskazaniem w miarę potrzeby nowych faktów i dowodów. Praktyka. Wniesienie apelacji wyłącza dopuszczalność zażalenia na postanowienie o kosztach procesu zawarte w wyroku, niezależnie od kolejności składania tych środków odwoławczych. Drodzy Państwo, teraz przytoczę parę orzeczeń postanowień Sądu Najwyższego w przedmiocie praktyki dotyczącej środków zaskarżenia. Stronie przysługuje zażalenie na orzeczenie w przedmiocie częściowego umorzenia postępowania zawarte w wyroku w przypadku zaskarżenia przez tę stronę wyroku apelacją w części rozstrzygającej sprawę merytorycznie. Postanowienie sądu pierwszej instancji odmawiające odrzucenia pozwu nie jest postanowieniem kończącym postępowanie w sprawie. Z tego też względu również postanowienie sądu drugiej instancji oddalające zażalenie na to postanowienie nie może być uznane za kończące postępowanie w sprawie. Brak jest podstaw do przyjęcia, że istnieje możliwość złożenia wielu zażaleń na to samo postanowienie przez tą samą stronę. W razie zażalenia na zawarte w wyroku postanowienia w przedmiocie kosztów postępowania, wartość przedmiotu zaskarżenia zależy od wysokości tych kosztów, nie zaś od wartości przedmiotu sporu w sprawie zasadniczej. Na zarządzenie przewodniczącego o zwrocie wniosku o zawezwanie do próby ugodowej nie przysługuje zażalenie. Od postanowienia sądu pierwszej instancji o odrzuceniu pozwu w części przysługuje zażalenie, chociażby postanowienie to zostało zamieszczone w wyroku. Bieg terminu do wniesienia zażalenia nie ulega przerwaniu ani przedłużeniu ze względu na złożenie przez stronę wniosku o ustanowienie pełnomocnika z urzędu. Ustanowienie przez sąd pełnomocnika z urzędu po upływie terminu do wniesienia zażalenia może stanowić okoliczność uzasadniającą przywrócenie terminu. Zażalenie do Sądu Najwyższego. Zażalenie do Sądu Najwyższego przysługuje na postanowienie sądu drugiej instancji, odrzucając skargę kasacyjną oraz na postanowienie sądu drugiej lub pierwszej instancji odrzucające skargę o stwierdzenie niezgodności z prawem prawomocnego orzeczenia. Zażalenie do Sądu Najwyższego przysługuje także w razie uchylenia przez sąd drugiej instancji wyroku sądu pierwszej instancji i przekazania sprawy do ponownego rozpoznania.
Drodzy Państwo, warto zapamiętać te zasady, które zostały przytoczone. Warto też mieć świadomość, jak wygląda wstrzymanie wykonania zaskarżonego postanowienia, gdzie sąd pierwszej instancji może wstrzymać wykonanie zaskarżonego postanowienia do czasu rozstrzygnięcia zażalenia, więc takie postanowienie może zapaść na posiedzeniu niejawnym. Wtedy sąd drugiej instancji rozpoznaje zażalenie na posiedzeniu niejawnym i w postępowaniu toczącym się na skutek zażalenia sąd drugiej instancji uzasadnia z urzędu postanowienie kończące to postępowanie. Zatem, Szanowni Państwo, jeżeli tylko macie taką możliwość, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, korzystajcie z przysługujących Wam środków zaskarżenia. Jak napisać zażalenie, odwołanie na postanowienie sądu rejonowego, okręgowego bądź apelacyjnego w sprawie cywilnej? Szanowni Państwo, zażalenie jest drugim oprócz apelacji zwykłym środkiem odwoławczym, gdyż przysługuje od orzeczeń jeszcze nieprawomocnych. Jest środkiem w toku instancji ostatecznym, albowiem od orzeczenia sądu drugiej instancji, wydanego w następstwie wniesienia zażalenia, w zasadzie nie przysługuje już dalsze odwołanie. Podkreślam, w zasadzie. Zażalenie w przeciwieństwie do apelacji nie jest środkiem w pełni dewolutywnym. Następstwem bowiem jego wniesienia nie zawsze jest przeniesienie postępowania do sądu wyższej instancji. W sytuacjach przewidzianych w przepisach zażalenie rozpoznaje sąd pierwszej instancji. Jest to uzasadnione charakterem orzeczeń podlegających orzeczeń, zaskarżeniu zażaleniem, które nie dotyczą istoty sprawy albo zagadnień wypadkowych lub odnoszących się do samego postępowania. Bardzo istotne jest też zdanie sobie sprawy, jaki jest cel takiego zażalenia. Zażalenie bowiem ma na celu ostateczne rozstrzygnięcie tych kwestii wynikłych w toku postępowania, lecz, od, lecz mających zastosowanie co do istoty sprawy. Celem postępowania wywołanego wniesieniem zażalenia jest wyłącznie kontrola orzeczeń sądu pierwszej instancji wydanych w toku postępowania lub formalnie kończących to postępowanie.